Oprócz bezpośrednich ataków, takich jak morderstwa i podpalenia kościołów, przyjmują one wymiar społeczny i prawny. W wielu krajach z dominacją ludności muzułmańskiej chrześcijanie są obywatelami drugiej kategorii. Nie mogą zeznawać w sądzie przeciwko muzułmanom, mają ograniczone prawa dziedziczenia, zamknięty dostęp do sprawowania władzy państwowej i zakaz zgromadzeń. W Sudanie za rozmowę z muzułmaninem o chrześcijaństwie obowiązuje kara śmierci. W Algierii na porządku dziennym jest oblewanie kwasem twarzy kobiet, które nie noszą chust. W Egipcie na remont kościoła trzeba mieć pozwolenie głowy państwa. Na wyspie Jawa w Indonezji w jednym tylko roku spalono 500 kościołów, a w Pakistanie po trzęsieniu ziemi masowo wysiedlano chrześcijan z domów, żeby zrobić miejsce dla muzułmańskich ofiar kataklizmu. W Nigerii od czasu wprowadzenia szariatu zamordowano około 11 tysięcy chrześcijan. W Sudanie w ciągu 20 lat trwania wojny domowej zginęły 4 miliony ludzi. Połowa ofiar to chrześcijanie wymordowani przez armię muzułmańskich bojówek z pobudek religijnych.